Cześć moi drodzy, witam Was w Q and A na tym kanale. Więc bez zbędnego przedłużania, wydaje mi się, że możemy zaczynać. Zanim to, na szybko przypomnę zasady. Pytania miały być zadawane do mnie. Nie można było zadawać pytań o rzeczy prywatne, takie jak nazwisko czy adres. Pytania miały być jednoznaczne i komfortowe do przeczytania. No i to tyle z zasad. Lecimy z tematem. Jakie koty z mojego uniwersum trafiają do Mrocznej Puszczy, a jakie do Klanu Gwiazdy? Hmm. Fajne pytanie się trafiło. Lubię na takie odpowiadać. Haczykiem całego tego pytania <clears throat> jest to, że mogę podać tylko kilka przykładów. Do Mrocznej Puszczy trafił Echo Śmierci, Cień oraz Granat. I z takich bardziej oczywistych przykładów trafiła tam jeszcze Śpiewający Świerszcz. Z, do Klanu Gwiazdy trafiła Gołębie Pióro, Nadzieja, Zimorodkowa Pieśń, na pewno tam trafiła. No w sumie Ostek, bo jak zmarł, to był bardzo mały. I trafiła tam jeszcze, <laughs> czekajcie, muszę pomyśleć. No w sumie Cynamonowy Nos mogę zaliczyć. To tyle, a religia moich kotów jest naprawdę bardzo powszechna, więc dajcie znać, czy chcecie o religii, jaką wyznają moje koty, osobny film i żebym opowiedziała więcej, jak koty są osądzane i ogólnie o Klanie Gwiazdy i, i Mrocznej Puszczy. Pierwsze pytanie, lubisz placki ziemniaczane? Tak, bardzo je lubię. Kocham placki ziemniaczane. Do mojego uni ile mam łącznie ocek? Uwaga, uwaga, tutaj was zdziwię, bo wasza kochana Veya ma w swoim uniwersum łącznie około sto dwadzieścia ocek. Jaka jest ulu- twoja ulubiona od całego polskiego fandomu? Zdecydowanie to Kruczy Skrzek. Której postaci z twojego uni design najbardziej lubisz? Zdecydowanie Wiśniowego Kwiatu, czyli mojej main oc. Jaka jest ulubiona zdobycz twojej ocki? U- ulubioną zdobyczą Wiśniowego Kwiatu jest wiewiórka. Ulubiona, ulubiona osóbka z fandomu Voyo. O kurde, ciężkie się trafiło, ponieważ w fandomie Voyo znam dużo zarąbistych osób. No to tak, lecimy. Jarzębinowe Skrzydło, moja Puki, czyli Michał Milereczek oraz Bąbelek Art, czyli <laughs> moja, moja siora, którą serdecznie kocham, oraz mój mąż Fishy. A jak jesteśmy już w temacie mojego męża, to oczywiście jeszcze moja najkochańsza żonka, czyli Cierniowa Gwiazda. W ogóle Jarzębinka się tak postarała. Więc lecimy. Jeden. Masz jakieś idoli?
Raczej nie. Wszystkie takie osoby mam raczej z nimi bliższe relacje. W sumie Puszczykowe Skrzydło to moja idolka, ale mam z nią dość bliską relację, piszemy ze sobą, a idol to jest raczej taka osoba, z którą marzysz o porozmawianiu, a nie taka, z którą masz kontakt. Trenujesz coś? Yy, zaskoczę Was, wasza kochana Veya nic nie trenuje. Ulubiony twórca z fandomu Voyo? Mam ich bardzo dużo. Ulubiony film, serial? Jest to zdecydowanie Murder Drones i Demon Slayer. Jeszcze The Owl House czy polska wersja Sowi Dom. Ulubiona książka? No From Snow, którą serdecznie polecam fanom świąt oraz romantyzmu. Oraz oczywiście Wojownicy. Twój styl ubierania się? Nie mam konkretnego. Lubię chodzić schludnie i wygodnie. Jaką masz orientację? Wasza Wejusia jest osobą panseksualną. O co wy mnie posądzacie? Przepraszam bardzo. Kiedy zobaczyłam tą końcówkę, płakać mi się chca- chciało. Naprawdę bardzo Ci dziękuję. Czytam Voyo i właśnie jestem na blasku gwiazd. Moim ulubionym kolorem jest biały. Dążę tak do trzystu subów. Ulubionym jedzeniem moim zdecydowanie jest spaghetti mojej babci. Pozdrowisz? Oczywiście, pozdrawiam Cię z całego serca. Moim ulubionym shipem z wojaków jest Obłoczne i Jasne Serca. Ulubiony ship z polskiego fandomu Voyo? Nie jestem do końca pewna, czy chodzi o ludzi, czy o ocki osób z fandomu. Jeżeli chodzi o ludzi, to nie shipuję raczej takich osób. A jeżeli chodzi o ship ocek z fandomu Voyo, to karmelowy oraz oblodzona. Zdecydowanie kruczy i szałwiowa i to w sumie tyle. Moim ulubionym designem ocek z polskiego fandomu jest design żurawinowej gwiazdy. Masz chłopaka? Tak, mam chłopaka. Jaka jest twoja ulubiona od twojego uniwersum? Hmm. Hmm, wiśniowy kwiat, to zdecydowanie. Żurka czy Yuki? Odmawiam udzielenia odpowiedzi na to pytanie, bo nie chcę nikogo urazić swoją opinią. Moją ulubioną postacią z Voyo jest liściasta sadzawka. Kogo kochasz najbardziej? Dziwne pytanie. Cierniowa tłumacz się. Yy, będzie to cała moja rodzina, bo z naszego polskiego fandomu nie mam osoby, którą bym kochała. Czy twoja kicia jest słodka? Tak, widziałam twoją kicię, jest wprost rozkoszna i nie mogę się na nią napatrzeć, jest przesłodziutka. No i znów te placki, o co wam z tym chodzi? Za niedługo mnie placek zaczniecie nazywać normalnie.
Tak, lubię placki. Bardzo lubię placki. Update: podczas montowania filmu zauważyłam się, że nie odpowiedziałam na jedno z pytań, które zadała jedna osóbka, czyli ile więcej, najwięcej czasu spędziłam nad rysunkiem. Wasza Veya najwięcej nad rysunkiem się spędziła dziesięć bitych godzin. Siedziałam. Oczywiście z przerwami, żebyście sobie nie myśleli, ale jeden rysunek mój zajął mi dziesięć godzin. To tyle, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia!